Cześć wam w dniu kolejnym. Trochę nam się plany pokomplikowały, musieliśmy z rana wskoczyć na poprzednią budowę, wymurować szczytki na lukarnach, dlatego że już tam rzucają membrany. No ale udało nam się tutaj 9 krokwi wrzucić już, dociąć dzisiaj, zamalować, wrzucić. I końcówka dnia praktycznie. Tutaj końcówkę, żeby nam ona nie spadła, z tego tytułu, że mocno wychodzi poza budynek, 96 cm mamy do zewnętrznej od szczytu. No to nakręciliśmy sobie kontruatę jako ogranicznik do momentu, do którego ma dochodzić nam krokiew, i dosunęliśmy i w ten sposób było bezpieczne, że ona nam się nie zsunie, a krokiew ma ponad 9 metrów, 9,15, także jest jej kawałek. No i jeszcze do fajrantu została nam godzinka, to podocinamy. Zostało nam tutaj 7 krokwi na tą połać i to będziemy mieli gotową. Tak naprawdę jutro ją wrzucimy i zaczniemy coś tam jeszcze może z tamtymi płatwiami robić w dniu jutrzejszym. Zeszło nam tak naprawdę tam ponad 3 godziny, 3,5 godziny, także zaczęliśmy tutaj pracę dzisiaj o godzinie gdzieś tam koło 11. <clears throat> Póki zjedliśmy śniadanie i tak to zleciało. Niby w maju wycięte były, ale ciężkie jak cholera. Jest to podnieść tak naprawdę. One tak naprawdę to ważą tyle, co świeżo cięte. Pokażę wam teraz, jak trasujemy te krokiewki. Mam popisane wymiary. Ja sobie to przeliczam zawsze. Czy trochę przyparowało. Ja sobie to przeliczam zawsze od kalenicy, bo od kalenicy zaczynam trasowanie. I tak naprawdę, tak jak mówiłem, od murłaty do okapu mamy mieć 95 cm i tu odejmujemy jeszcze deskę okapową, czyli 91 cm, bo deska będzie miała 4 cm. Więc 91 cm nam zostaje i to dzielimy przez kosinus kąta nachylenia dachu i wychodzi nam długość już od cięcia w okapie do zaciosu na murłacie. Dalej mamy płatew, odległość od zewnątrz Murłaty do zewnątrz płatwi, do tej samej krawędzi płatwi. Odległość w poziomie. Dzielimy przez kosinus kąta nachylenia dachu i wychodzi nam odległość między zamkami. Dalej następna płatew, ta sama sytuacja. Ja wszystko mierzę od jednego punktu, czyli od murłaty. No ale można też robić to oddzielnie, czyli od płatwi do płatwi, od murłaty do płatwi, czyli też ta odległość w poziomie. Dzielimy przez kosinus kąta nachylenia dachu i to samo wychodzi nam odległość już do trasowania między zamkami. I to samo docięcie kalenicowego, odległość od ostatniej płatwi lub od murłaty. Dzielimy w poziomie, dzielimy przez kosinus kąta nachylenia dachu i wychodzi nam ta odległość. Ja sobie to przepisuję zawsze od odległości od kalenicy w stronę okapu i tak to zaczynamy znaczyć. No i tak mam też tutaj zapisane od prawej do lewej, wymiary po kolei między punktami i ustawiam sobie krokiew tak, żeby z góry, czyli nie miejsce, w którym będą zamki, tylko góra krokwi, to był ten element wygięty do góry. Tak, żeby zamki można było ściągnąć i ona nam się wtedy bardzo ładnie prostuje. No i zaczynamy znaczyć punkty od prawej do lewej. Dobra, kamera na pokładzie, mam nadzieję, że będzie to widać. Sąsiadka jedzie, żeby sąsiadki nie nagrać. Tu jeszcze mamy 7 sztuk i możemy wskakiwać na drugą stronę. No tak jak tam było widać, praktycznie na styk są i murłaty, i płatwie, jeśli chodzi o długość. Także nie bardzo można było w ogóle pomanewrować sobie na połączeniach tego. No a tutaj robimy w ten sposób. Pierwszy, patrzę tak, że jeżeli jakieś tam pęknięcie jest, jak najbliżej końca, znaczymy jeden punkcik, przykładamy długą metrówkę na 0 i po kolei znaczę po górze krokwi wszystkie wymiary. Pierwszy 208,8, pyk. Następny 606,2, 606,2. Mokre, namarznięte te krokwie, nawet pisać nie chcę za bardzo. Następny 803,9 i cięcie okapowe 915. No i teraz kątowniczki. Zamówiłem sobie takie kątowniczki, żeby nie przestawiać 10 razy. Jeden ustawiony jest na kąt pionowy, drugi na kąt nachylenia dachu. I po kolei lecimy. Pierwsze cięcie kalenicowe.
Kąt pionowy 55 stopni, bo kąt nachylenia dachu mamy 35, więc kąt pionowy to jest 90 minus kąt nachylenia dachu, więc wychodzi nam 55. Na kątowniku zawsze znaczę sobie też głębokość zamka i dalej na zamkach już przykładam do tej górnej kreski kątownik, ale znaczę tylko tu, gdzie będę miał zamek. Pyk i w drugą stronę od razu głębokość zamka. No i tutaj mamy, przykładamy już kątownik z kątem nachylenia dachu 35 stopni i w drugą stronę pyk. Od razu kreski pionowe robimy do prowadzenia piły. Mam zaznaczone na kątowniku, który kątownik jest z kątem poziomym. Pyk. Następny zameczek. Kreseczka. Nie trzeba za każdym razem przestawiać go teraz. A taki kątowniczek to koszt 30 parę złotych. Druga połać będzie tak naprawdę już inaczej trasowana. Takie same krokwie idą tylko poza, tutaj poza szczytem. Dlatego, że tutaj mamy płatwie na tym samym poziomie będą wystawać. Tutaj będzie wystawała ta krótsza płatew. Tak, żeby to dobrze wyglądało, żeby było symetrycznie z zewnątrz. A wewnętrzne już będziemy trasowali. W jednej będzie jeden zamek więcej. Krokwi w zasadzie w dwóch po dwóch stronach. Ale to dojdziemy do drugiej strony, to pokażemy. I teraz jeżeli chodzi o wyznaczenie głębokości zamka jeszcze, pokażę. Ja robię 1/4 wysokości, czyli mamy pion, kąt pionowy. Można to zrobić w ten sposób. U nas jest 4,7 nawet. Krokiew ma 18 centymetrów, czyli około 1/4 głębokości. Można to zrobić w ten sposób w pionie. Ewentualnie jak mamy kreskę już po kącie pionowym, no to można tą odległość też tak samo podzielić na 4 i zaznaczyć sobie na kątowniku głębokość zamka w okolicach 1/4. No i jest jak najbardziej spoko. Tutaj musimy się przesunąć, ale to zaraz to wytniemy, to przesuniemy, bo to akurat mamy na rusztowaniu zameczek. No i co? I ogień. I ogień. To było do przewidzenia, jak kamera włączona.
Zaraz sobie wytniemy tutaj w miejscach cięcia kalenicowego i okapowego też kreski pionowe do prowadzenia piły. Nawet jeżeli gdzieś tam zejdzie, to można sobie to ładnie podszlifować. Lepiej zawsze jak nie ma wprawy, to w zewnętrzną stronę, żeby doszlifować, to dociąć, dopracować później, niż ściąć za mocno. No i tutaj też słabo widać, ale coś tam widać te kreseczki. Przynajmniej ja widzę. No i tu mamy po 3 zameczki. W dwóch krokwiach będziemy mieli po 4 zameczki. Z tamtej strony na tamtej połaci. Pierwsza krokiew wewnątrz od szczytu. Z jednej i z drugiej strony będą po 4 zameczki. No i tutaj te zewnętrzne, tak jak mówię, idą tak samo. No 7 sztuk, jeszcze coś tam dzisiaj podocinamy, jutro dotniemy resztę. <clears throat> Nie wiem, czy będziemy montowali. Jutro jest sobota, czy weźmiemy się za płatwie z tamtej strony, ale myślę, że może zamontujemy, to ta połać będzie ogarnięta. Zostaną tak naprawdę tutaj tylko do złożenia jętki i wieszaki. Także w następnym tygodniu już nie ma żadnych dziwnych planów, które miałyby nam przerwać robotę, także w następnym tygodniu na spokojnie tą więźbę złożymy i będzie spoko. Czekamy, już łaty są zamówione, deskę kalenicowa też. No tam będziemy musieli trochę poczekać na tą deskę, ale obiecali, że zrobią na CITO z tego tytułu, że opóźnienie było z transportem więźby. No i przyjechała niezaimpregnowana, więc mam nadzieję, że tak naprawdę uda się to ogarnąć. Zameczek. Ołówek zostaje, teraz się przesuniemy trochę. Uspokój się.
Pyk. Następny. I okap. Gotowe. Można nawiercać zamki, a można, jak macie odpowiedni sprzęt, który da radę wkręcić szpaksa, wkręt ciesielski, to można go nie nawiercać. My mamy tą zakrętarkę 450 N, daje sobie ona radę spokojnie. No i od razu impregnowanie. Przed trasowaniem palnik. Podgrzewamy każdą, żeby ewentualny lód zmarzliny puściły. No i tak wygląda cały proces. Jeśli chodzi o wysokość, też był komentarz ostatnio, jak wyliczyć wysokość płatwi. Już na niejednym filmie pokazywałem. Jeśli pokażę jeszcze raz. Mamy punkt posadowienia murłaty, mamy naszą płatew i mamy punkt posadowienia naszej płatwi osiowo. Wyznaczamy na ściance zewnętrzną krawędź naszej płatwi i mierzymy poziom od wysokości. Najwygodniej będzie, dlatego że można by było od wieńca mierzyć, ale płatwie często i gęsto mają inną wysokość niż murłata, więc macie też w projekcie podaną wysokość wieńca, wysokość murłaty. Przenosicie sobie poziom wysokości murłaty do miejsca, gdzie mamy płatew. Przemierzacie sobie tą odległość od zewnątrz do zewnątrz w poziomie i tą odległość mnożymy przez tangens kąta nachylenia dachu, naszego kąta alfa.
I mamy już gotową wysokość od murłaty, od góry murłaty do góry płatwi. I wystarczy tak naprawdę obniżyć się o wysokość płatwi i mamy już wysokość naszego gniazda, które musimy zrobić na ścianie. I to wszystko. I tak samo postępujemy z każdym kolejnym elementem, jeżeli mamy więcej niż jedną płatew. Także nic trudnego, nie ma co się bać tych tangensów, lepiej użyć tego, w każdym kalkulatorze to jest. Dzięki temu idealnie co do milimetra tak naprawdę wyznaczycie sobie wysokość płatwi i jest pewne, że Wam się to złoży. No i dobra, my jeszcze troszkę podziałamy. Jeszcze może z jedną, może dwie wytniemy. Jutro dotniemy resztę, wrzucimy, zamontujemy to i możemy brać się za drugą stronę. Tam trzeba porobić wszystkie słupki, pomontować. Jutro sobota, także podejrzewam, że jutro zamontujemy tą część i słupki tam pod płatwie, także też coś tam ponagrywamy z tymi słupkami. Jak to powyliczać może, jak to wyznaczamy, jak to montujemy. A na poniedziałek kolejny ciężki temat, czyli wtarganie tych kolosów na górę. Zobaczcie, jakie długości one są. Musimy je wtargać na górę. W pierwszej kolejności tą wyższą musimy zamontować. No i bierzemy się za trasowanie już spokojnie drugiej części. Także jak w poniedziałek uda nam się wrzucić płatwie, na pewno nam się uda, to wtorek wycinamy już cały komplet krokwi, tak żeby można było w środę to zamontować. Sam montaż to szybki temat jest tak naprawdę. Dłużej zajmuje wycięcie, wytrasowanie, wycięcie, zaimpregnowanie, odmrożenie tego niż sam montaż, bo opieramy sobie to po kolei, wrzucamy tylko na górę w trzech na zamek, jak już upadnie, to tak naprawdę amen w pacierzu, już nie trzeba tego trzymać, tylko przesuwać do boków, od boku szpaksem dociągnąć zamek i tyle. Także co, my lecimy dalej. Tutaj już jest temat powtarzalny, także każdej jednej nie będziemy nagrywali. W ten sam sposób docinamy 7 kolejnych, impregnujemy i zwijamy się do domu. Widzimy się na montażu słupków na drugiej połaci. Także do zobaczyska.